Witamy w trzecim odcinku. Dzisiaj zaprezentujemy pierwszą grupę akcesoriów do obudów HYDRA. Najpierw zajmiemy się tym, jak zamontować obudowę na ścianie lub konstrukcji metalowej. Służy do tego zestaw o kodzie UMO K3. W komplecie znajdziemy zestaw części do zamocowania obudowy w czterech narożach. Zaczynamy od mosiężnych tulejek rozprężnych. Na tylnej ścianie obudowy w narożach znajdują się cztery otwory. Przy użyciu młotka wbijamy cztery tulejki, po jednej w każdym otworze. Bardzo ważne jest, by podczas wbijania skierować tulejkę wzdłużnym rozcięciem do wnętrza otworu. Tulejki wbite. Teraz możemy zamontować uchwyty. W tym celu używamy czterech śrub M8x16 znajdujących się w zestawie. Przykładamy uchwyt tak, by przylegał powierzchnią oporową do bocznej ściany obudowy, a otwór pokrywał się z osią wcześniej wbitej tulejki. Uchwyty można zamocować w zależności od potrzeby w pozycji poziomej lub pionowej, a w szczególnej sytuacji możemy pomieszać dwa pionowo oraz dwa poziomo. Za pomocą mocnej wkrętarki lub klucza nasadowego przykręcamy śruby. Pierwsze wkręcenie wiąże się z użyciem większej siły, ponieważ tulejka musi się rozprężyć i wtłoczyć w materiał obudowy. Demontaż i kolejny montaż przebiega znacznie lżej. Uchwyty zamontowane. Pozostaje zdjąć zaślepki i przeprowadzić montaż do ściany lub konstrukcji. Otwór w uchwycie UMO pozwala na zastosowanie śruby lub kołka rozporowego o średnicy 8 mm. Po zamocowaniu obudowy należy jeszcze zakryć widoczną część elementów mocujących zaślepką. Polecamy uchwyty UMO, ponieważ zapewniają estetyczny, prosty i solidny montaż oraz nie powodują naruszenia drugiej klasy ochronności i, co również ważne, obniżenia stopnia ochrony IP. A co jeżeli chcemy zamontować obudowę HYDRA na słupie? W tym celu możemy zastosować cztery typy uchwytów na słup. Dwa niskie, UPN 20 i UPN 30 i dwa wysokie, UN 20 i UN 30. Zarówno w niskich, jak i wysokich mamy odmianę szerszą i węższą. Szerokość uchwytu dobieramy w zależności od rozmiaru obudowy i obciążenia. Szerokie do największej obudowy HYDRA 8.1 i największych obciążeń. Wąskie do HYDRA 4.6 i 6.8 i mniejszych obciążeń. Wysoką odmianę UN20 i UN30 stosujemy, gdy konieczne jest odsunięcie obudowy od słupa, np. w celu przemieszczenia się po słupie w słupołazach lub gdy w przypadku niskiej odmiany mamy kolizję z zamontowanymi wcześniej urządzeniami. Montaż uchwytu do obudowy jest bardzo prosty. Potrzebna nam będzie wiertarka z wiertłem FI8 oraz klucz nasadowy. Pokażemy to na przykładzie Hydry 8.1 i uchwytu UN30. Zaczynamy od wiercenia otworów. Czynność tę wykonujemy od strony zewnętrznej. Tam na tylnej ścianie znajdziemy punkty wyznaczające miejsca, w których mamy wykonać otwory. Wiercimy.
W katalogu proponujemy cztery gotowe zestawy: UN20K3, UN30K3, UPN20K3 oraz UPN30K3. Każdy z nich zawiera komplet części dla jednej obudowy. My wybraliśmy UN30K3. Od wewnętrznej strony wkładamy śruby z dużymi podkładkami i wkręcamy do przyłożonego od zewnątrz korpusu uchwytu. W korpusie mamy zatopione gwintowane mosiężne inserty. Wstępnie śruby zakręcić możemy palcami, ale potem musimy dokręcić kluczem. W zestawie znajdziemy również taśmy nierdzewne. Aby przytwierdzić obudowę do słupa, przewlekamy taśmę przez uchwyt, opasujemy słup taśmą, zaginamy do wewnątrz końce taśmy tak, by między końcami została przestrzeń kilku centymetrów. Przewlekamy przez zagięte końce kątowniki, spinamy je śrubą oraz podkładką i nakrętką i tak dokręcamy nakrętkę, by taśma została mocno naciągnięta na powierzchni słupa. Powtarzamy te czynności z drugą taśmą i obudowa jest zamocowana. Zostały jeszcze cztery widoczne wnęki w narożach. Jeśli po montażu tylna powierzchnia obudowy będzie widoczna, możemy poprawić estetykę i zarazem utrudnić owadom założenie gniazda, montując specjalne zaślepki. W tym przypadku odpowiedni będzie zestaw ZHTF 68. Montaż zaczynamy podobnie jak w przypadku uchwytów UMO od wbicia tulejek. Teraz przekładamy kolejno zaślepki i przykręcamy je śrubami z tworzywa. Używamy w tym celu szerokiego płaskiego śrubokrętu. Gotowe. W przypadku obudowy zamontowanej na fundamencie lub kieszeni kablowej, w celu zakrycia wnęk w tylnej części obudowy możemy użyć podobnego zestawu ZHT Mix 46 lub 68. Typ dobieramy z tabeli w zależności od rozmiaru obudowy. Na koniec zaprezentuję Wam jedno z akcesoriów do wnętrza obudowy – system MSH. Do każdego rozmiaru mamy dobrany zestaw do montażu aparatury modułowej. W zależności od rozmiaru obudowy przeznaczony do montażu 48, 130 i 234 modułów. Głównym celem zastosowania systemu MSH jest łatwy montaż aparatury modułowej. W opakowaniu otrzymujemy gotowy, złożony wyrób. Aby zamontować aparaty, musimy zdjąć maskownicę. W tym celu przekręcamy blokady śrubokrętem krzyżakowym o rozmiarze 3 o 90 stopni, tak by dłuższe nacięcie było poziomo. Zdejmujemy maskownicę i przystępujemy do montażu aparatury. Ponieważ mamy bardzo łatwy dostęp do zacisków, wykonujemy połączenia między aparatami.
Gotowe. Montaż do obudowy jest bardzo prosty. Wkładamy stelaż z zamontowaną aparaturą do obudowy i przykręcamy czterema śrubami. Teraz pozostaje podłączyć zasilanie i odpływy, a następnie wyciąć odpowiednie otwory w maskownicach. W tym celu ostrym nożem przecinamy maskownicę na wylot. Robimy to w wytłoczonym zagłębieniu i wyłamujemy przynajmniej dwa segmenty. Teraz obliczamy, na ile modułów potrzebujemy otwór. Każdy segment widoczny na maskownicy ma szerokość połowy modułu. Delikatnie nacinamy obszar do usunięcia i wyłamujemy palcami lub kombinerkami. Zakładamy maskownicę. Przekręcamy zaczepy o 90 stopni tak, by dłuższe nacięcie było pionowo. Gotowe. Zaletami stosowania tego systemu jest szybki i wygodny montaż aparatury poza obudową, komfortowe wykonanie połączeń wewnętrznych, łatwy montaż do obudowy, łatwe wykonanie estetycznych i precyzyjnych otworów w maskownicach. To tyle w tym odcinku. Zapraszamy na kolejny, w którym pokażemy szereg akcesoriów dla obudów Hydra. Do zobaczenia.